Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja ma na celu pozbycie się napięcia i stresu. Jeśli wykonasz ją wieczorem, na pewno ułatwi Ci szybsze zaśnięcie i głęboki, zdrowy sen. Technika, jaką dziś zastosujemy, to skanowanie ciała. Umożliwia ona również wsłuchanie się w siebie i ćwiczenie uważności. Na początek wybierz spokojne, ciche miejsce. Upewnij się, że nic nie będzie Ci przeszkadzać. Możesz leżeć, siedzieć ze skrzyżowanymi nogami lub siedzieć na krześle. Ważne, by Twoje plecy były proste. Delikatnie zamknij oczy. Wykonaj kilka głębokich wdechów i wydechów przez nos. Powtórzmy to jeszcze kilka razy, ale tym razem odliczajmy w myślach do 5 biorąc wdech i do 7 wydychając. Dłuższy wydech pomoże Ci się zrelaksować. Zacznijmy razem. Wdech. 1, 2, 3, 4, 5 i wydech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeszcze raz wdech. 1, 2, 3, 4, 5 i wydech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Powtórz to tyle razy, ile masz ochotę. Kiedy skończysz, wróć do naturalnego rytmu oddychania.
Oddychaj naturalnym rytmem. Nie kontroluj tego. Zauważ swoje ciało w przestrzeni. Jaką odczuwasz temperaturę? Czy czujesz miejsca, w których ubranie dotyka Twojego ciała? Czy czujesz, w których miejscach ciało styka się z podłożem? Zauważ, jak z każdym wdechem unosi się Twój brzuch i klatka piersiowa, a potem jak powoli opada. Czy w Twoim ciele jest gdzieś napięcie? Wyobraź sobie, że z każdym oddechem to napięcie uchodzi z Twojego ciała. Oddychaj spokojnie. Zrelaksuj się. Wszystko, co się dziś wydarzyło, jest już częścią przeszłości. Nie myśl o tym, co będzie, bo to dopiero przyszłość. Jesteś tu i teraz i to jest ważne. Ten moment, teraźniejszość. Rozluźnij wszystkie mięśnie swojego ciała. Nie zaciskaj zębów i nie marszcz czoła. Skup uwagę na czubku swojej głowy, na tyle swojej głowy, na czole, nosie, policzkach i brodzie. Skup uwagę na uszach i bokach swojej głowy.
Rozluźnij wszystkie mięśnie twarzy. Odpuść napięcie. Zrezygnuj ze wszystkich złych emocji, które powodują dyskomfort. Skup uwagę na szyi i rozluźnij gardło. Poczuj objętość swojej głowy i szyi. To Twoje ciało. Z każdym oddechem rozluźniasz się bardziej. Skup uwagę na ramionach, dłoniach, palcach dłoni. Skup uwagę na górnej części pleców, na środku pleców, na niższej partii pleców. Skup uwagę na klatce piersiowej i brzuchu. Poczuj, jak wznosi się i opada Twoje ciało przy każdym oddechu. Poczuj objętość górnej połowy Twojego ciała. Oddychasz. Jesteś tu i teraz. I to jest piękne. Bądź wdzięczny za każdy oddech. To cud natury. Ty jesteś tym cudem. Skup uwagę na udach, kolanach, łydkach, stopach i palcach u stóp.
Oddychaj. To Twoje ciało. Odpuść. Zrelaksuj się. Powróć do swojego ciała w przestrzeni. Jak się teraz czujesz? Zauważ punkty, w których Twoje ciało styka się z podłożem. Słyszysz jakieś dźwięki? Nie szukaj ich, daj im przepłynąć wokół ciebie. Weź głęboki wdech przez nos i wydech ustami. Jeszcze raz głęboki wdech przez nos i wydech ustami. Ostatni raz głęboki wdech przez nos i wydech ustami. Delikatnie otwórz oczy. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.